Kochani, tak jak widzicie, już teraz moja bluzeczka dobiega końca i teraz ten sweterek będzie wykończony taką pliską skrytym brzegiem. Natomiast tutaj kto chce, może zrobić sobie mniejszy dekolt i w tym momencie, jeżeli chce mniejszy dekolt, to po prostu wcześniej sobie tutaj łączy te dwie części i wcześniej zaczyna robić naokoło. Mi zależało tak, dlatego że dosyć dużą będę robiła tą pliskę i jest to bluzka na lato i zależało mi, żeby ten dekolt był taki troszeczkę większy. To samo z rękawkami. Ja będę miała rękawki krótkie. Najważniejsze jest tutaj wyrobić ładnie raglan, żeby nic się nie ciągnęło, żeby ten raglan był w odpowiednim miejscu. Resztę robicie naprawdę już według swojego uznania. Można sobie tutaj dać jakiś drobny wzorek, można dać sobie jakiś drobny ażurek, nie ma żadnego problemu. Także zapraszam dalej do dziergania i no cóż, łapki w górę i dziergamy. Teraz będę nabierała oczka na mój dekolt. I żeby nabrać oczka na dekolt, musimy pamiętać o jednym. Musimy mieć tyle samo oczek nabranych na przód, jak i na tył. Musimy mieć tyle samo oczek nabranych na jedną stronę, jak i na drugą stronę. Rozpoczynamy od środka i tutaj jest naprawdę dosyć trudno. Tu musimy sobie zostawić dosyć długą tą nitkę, dlatego żeby nam się ta nitka nie wyciągnęła i rozpoczynamy. Pierwsze oczko sobie tutaj w samiusieńkim środku sobie nabijam to oczko Wbijam sobie w środkowe to oczko, wyciągam i teraz biorę drugi komplet drutów i nawijam sobie nitkę na ten drut. I tu cały czas sobie dociągamy, żeby nam ta nitka nie uciekła. I jedziemy. Jeden. Oczywiście liczymy, żeby tyle samo oczek wyszło nam na drugą stronę. szesnaście. I tak jak widzimy, tutaj nam w środku te wszystkie nierówności zostaną nam zamknięte pomiędzy tą pliską, którą, którą zrobimy, bo będziemy mieć jedną i drugą stronę wykończoną. Jest to dosyć trudne, ale uwierzcie mi, że warto to zrobić, bo nasza praca rzeczywiście będzie wyglądała bardzo estetycznie. Natomiast jeżeli ktoś nie chce robić pliski, może sobie tutaj wykończyć ten dekolt i-cordem czy jaką inną plisą, tylko wtedy pamiętajmy, żeby to troszeczkę wcześniej łączymy naszą pracę, żeby ten dekolt był troszkę mniejszy.
Ja chciałam, żeby ten dekolt był dosyć duży, to jest raz, bo lato, a dwa, że ta pliska sporo nam ten dekolt zmniejszy. I pamiętamy, że taka sama liczba oczek musi być tutaj od spodu i zawsze jak nabieramy oczko, to zaraz potem owijamy nitką ten drut tutaj z drugiej strony. I tak przerabiamy przez calusieńkie okrążenie. Musimy tak te oczka nabierać, żeby one... O, tu mam za dużą dziurę, już widzicie. Tu jest za duża dziura. O, muszę dotąd spruć. Tak, żeby one mi ładnie, równiutko. Przy nabieraniu tych oczek musimy bardzo uważać, żebyśmy za bardzo nie ściągnęli tego dekoltu, ale zarazem, żeby nie wyszła nam falbanka. Zobaczcie, jak sobie ładnie rozłożymy, to tutaj wychodzi nam ładny ten brzeg. Ja dojadę do końca i, i wracam do Was, powiem Wam co dalej. I już zakańczam resztę oczek. Jeszcze mam dziesięć oczek nabrać. trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy. Tu cały czas uważamy, żeby to nam się nie uciekło. trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć i tu jeszcze cztery oczka muszę zmieścić. I tutaj ta końcówka jest znowu dosyć trudna, tak jak sam początek. I ostatnie oczko już czterdzieści. I teraz jak już nabraliśmy wszystkie oczka, będziemy przerabiać jedną część. Zostawiamy sobie to od tyłu, bo ja ich mam na troszkę grubszych drutach i przerabiam sobie te oczka z wierzchu. I teraz jak my to przerabiamy? I rozpoczynam przerabianie. I teraz przerabiam wszystkie oczka na prawo. Tutaj biorę sobie to pierwsze oczko razem i ostatnie oczko dwa razem. Pierwsze oczka dwa razem i ostatnie oczka dwa razem. I przerabiam wszystkie oczka. I te oczka przerabiam tak, żeby one mi się nie skręcały. To jest najtrudniejszy rząd, który teraz robimy. Kolejne już będą łatwiejsze. Tu sobie tą nitkę dociągam i przerabiam calusieńki ten rządek. O, i zobaczcie, jak to wychodzi. Tutaj nam wychodzi taki oto brzeg.
Przerobię te oczka do końca i połączę się z Wami. Kochani, tutaj jak będziecie mieć luźne te oczka, to nie przejmujcie się, dlatego że tu jest sama żyłka i później jak zaczniemy przerabiać oczka, to wszystko nam się wyrówna. Dojeżdżamy do końca naszego okrążenia i dwa ostatnie oczka zrobimy razem. Dwa ostatnie oczka przerobiliśmy razem i mamy pierwsze okrążenie zrobione. I teraz będziemy robić drugie okrążenie. I drugie okrążenie przerabiamy wszystkie oczka. Nie robimy dwóch oczek razem, tylko przerabiamy wszystkie oczka. I znów przerobię do końca i połączę się z Wami. Poprzekładałam sobie teraz te druty. Tutaj mam na jednych drutach te dwa rządki, które, które zrobiłam, a teraz będę robiła drugą stronę, czyli tutaj mam stronę lewą, a będę robiła też dwa rządki, żeby to zamknąć. Dokładnie jak robimy taką plisę z krytym brzegiem, tutaj macie link, a także link wstawię Wam na dole w komentarzach. I teraz przerabiam. Ja sobie tutaj zawiążę supełek, bo mam dosyć długą tą nitkę, a te supełki i tak mi wejdą w środek w tą plisę, więc zawiążę sobie supełek i przerabiam teraz z oczka prawe, przerabiam i biorę tutaj pierwsze te dwa oczka robię dwa razem, tak jak to robiłam na prawej stronie. Robię dwa oczka razem, dociskam i przerabiam całe okrążenie. I w momencie jak przerobię całe okrążenie, to te dwa oczka wezmę też razem i kolejne okrążenie zrobię same oczka prawe. Także powstanie mi takie samo przerobienie dwóch rządków, jak powstało mi tutaj na tym drucie.
Dobra, bez sensu, żebym to przerabiała przed kamerką. Ja robię to okrążenie, na końcu robię dwa oczka razem i robię jeszcze jedno okrążenie.